Siemanko, moi drodzy widzowie, dzisiaj gramy w Zatrutego Żelka. W dzisiejszym odcinku jest mój brat.
Siemanko. I Franek tutaj nam wybiera, a ja muszę się odwrócić.
No dobra. Dobra. Widzicie?
Dobra, już?
No?
Dobra. Ten.
Żyjesz?
Dobra.
Żyjesz?
Dobra.
Nie żyjesz.
Ej, ty go specjalnie tutaj postawiłeś. Ej, dobra.
Nie, on tu leżał, on tu leżał, on tu leżał.
Dobra, dobra, dobra. To teraz ja. Teraz ja pokazuję, ty się odwracasz. Teraz ja pokazuję. Odwracasz. Teraz ja pokazuję. Pokażę od razu do kamery. Dobra. Możesz się odwrócić.
Ten?
Żyjesz?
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 Mm, Ten?
Żyjesz?
Ten?
Nie żyjesz. Ale kurde, ale, ale wygrałeś, dobra. Czyli tutaj mamy pewność, że po prostu no Franek wygrał, więc tutaj mamy zwycięstwo i widzimy się w kolejnym shorcie. Elo.